Hej, hej, tu Bartek V trzynaście, witam w kolejnym odcinku. Zanim zaczniemy, tak jak obiecywałem, wyróżniam komentarz z ostatniego filmu. Dzisiaj pogadamy sobie o ostatniej aktualizacji Brawl Stars, ale skupię się tutaj głównie na zmianach w balansie, czyli nie będzie o skinach, tylko bardziej o tym, jakiej postaci co zmieniono. No to zaczynajmy. Może zacznijmy sobie od Amber. Pierwszą zmianą u Amber jest to, że zwiększono jej obrażenia z, z ataku podstawowego. Wcześniej zadawała dwa tysiące obrażeń, a teraz zadaje już dwa tysiące dwieście. Drugą zmianą, którą wprowadzono, no to zwiększono jej życie z trzech tysięcy do trzech tysięcy dwustu. Następną zmianą jest zmiana do Bibi. Bibi zyskała dosyć dużo, według mnie przynajmniej, życia, bo wcześniej miała go trzy tysiące osiemset, a teraz ma go cztery tysiące dwieście. Następną postacią jest Carl. Carl teraz, e, zadaje więcej obra-, obrażeń, e, gdy użyjemy, e, umiejętności ciurkiem przez dziurkę. Następną zmianą jest zmiana w kruku. Jest to taka zmiana, że jeśli zatrujemy wroga, to w czasie, kiedy jest zatruty, on będzie otrzymywał o czterdzieści procent, e, mniej leczenia z każdego innego źródła. Drugą zmianą w kruku jest to, że szybciej on będzie ładował ulta. Następną postacią jest Gene. U niego dosyć nieznacznie, ale zwiększono obrażenia z głównego ataku, bo wcześniej zadawał tysiąc, a teraz zadaje tysiąc osiemdziesiąt. Następną postacią jest Jessie. Co zmieniono? Otóż wcześniej zadawała ona na strzał dziewięćset dwadzieścia obrażeń, a teraz zadaje tysiąc sto dwadzieścia. No według mnie jest to bardzo duża zmiana. No i drugą zmianą do Jessie jest to, że teraz każde odbicie jej pocisku będzie zadawało, będzie zmniejszało obrażenia tego pocisku o dwadzieścia pięć procent. Następną postacią jest Leon. Jeśli chodzi o Leona, tutaj, e, bardzo mało, ale zwiększono mu obrażenia z głównego ataku. Mówiąc o konkretach, to zwiększono je z czterystu sześćdziesięciu na czterysta osiemdziesiąt. Następną postacią jest Max. U Maxa jedynym, jedyną zmianą jest to, że zmniejszono opóźnienie, jak aktywujecie cichobiegi, z czterech sekund do trzech sekund. Następną postacią jest Sandy. U Sandy zmieniono, że teraz szybciej ładuje ulta. Teraz potrzeba do niego, e, pięć uderzeń, a kiedyś potrzebowano do tego sześciu. Przedostatnią postacią, którą zmieniono, jest Kiełek. U Kiełka zwiększono obrażenia z no, głównego ataku. Wcześniej zadawał dziewięćset czterdzieści, a teraz zadaje tysiąc dwadzieścia. No i ostatnią postacią jest Colt. U Colta zmniejszono prędkość przeładowania o sześć procent. To, to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania oraz komentowania i zostawienia lajka, bo to bardzo mnie motywuje. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.